Przemysław Talkowski, witam Was serdecznie.
W rodzinie wydarzy się jakiś zgon przedwczesny, jakaś choroba. I
Codziennie na raka w Polsce umiera trzysta osób. Ja nie straszę. Diagnozujemy na przykład nowotwór u nas, zaczyna się znowu to wszystko nie najlepiej dziać.
znamy taki przypadek, jeden z takich drastyczniejszych w naszej karierze. Okazało się, że umarł na zawał serca. Polisa nie zabezpieczyła jego rodziny na tyle, żeby móc było utrzymać dom w kredycie, czy samochód chociażby, tak?
Zaczyna się nam to wszystko powoli sypać.
Zatrważające, że ludzie nie myślą o takich rzeczach wcześniej. To jest bardzo duży problem.
Statystyka, która boli, bo okazuje się, że w Polsce co roku umiera czterysta tysięcy osób. To tyle ludzi, ile mieszka w Szczecinie. A codziennie na raka w Polsce umiera trzysta osób. To jest tak jakby nagle widownia dużego kina codziennie po prostu w naszym kraju znikała. O tym, jak się zabezpieczyć, żeby no, ta bolesna statystyka nie stała się naszym osobistym dramatem, naszym albo naszej rodziny. A porozmawiam o tym z doradcami ubezpieczeniowymi grupy Assiduus, panią Agatą i Pawłem Kowalewskimi. Żyjemy za krótko. Chcielibyśmy dłużej. Zgodzicie się ze mną?
Oczywiście, jak najbardziej.
Tak, tak, to możemy powiedzieć, że ta, mimo że długość życia się wydłuża, to ciągle nam jest za mało?
Tak, mamy wiele przykładów, które świadczą o tym, że ludzie chcieliby żyć dłużej, a niestety no, przychodzi dzień, w którym nie mamy na to żadnego wpływu i nasze życie się kończy.
Zaskakuje nas zazwyczaj choroba, tak? Nie każdy jest na to przy-, przygotowany, nie każdy e, odpowiednio wcześniej e, może zareagować na to.
I te nowotwory, o których ja mówiłem, prawda, których jest w porównaniu z latami sześćdziesiątymi dwa i pół raza więcej w Polsce niż kiedyś.
Mhm. No te statystyki są okrutne. Ale to nie tylko to, tak? Wypadki, poważne inwalidztwa, rzeczy, które tak.
Różne zdarzenia losowe.
Mhm.
Mhm.
Czy klienci są świadomi tych liczb, o których ja mówiłem? czterysta tysięcy Polaków co roku umiera, z czego trzysta na raka dziennie. Jak rozmawiacie z klientami, przedstawiacie te liczby?
Nie, ja sądzę, z mojego doświadczenia wynika, że klienci bardzo często są uświadamiani poprzez sytuacje, które ich spotykają, tak? Czyli na przykład tak, w rodzinie wydarzy się jakiś zgon przedwczesny, jakaś choroba i widzą ci ludzie, że no jednak nie są nieśmiertelni.
Jak to jest już za późno trochę, tak? No dobrze, słuchajcie, ja sobie pomyślałem, że skoro nie jesteśmy świadomi i co miesiąc zarabiamy nieźle, powiedzmy dziesięć tysięcy złotych, tak, dokładnie tyle, to jest dziesięć tysięcy złotych i budujemy swoją stabilność taką finansową.
Mhm.
I różne zdarzenia losowe się dzieją.
Choroba.
O właśnie, diagnozujemy na przykład nowotwór u nas, zaczyna się znowu to wszystko nie najlepiej dziać, ale
Możemy stracić pracę z powodu choroby.
No to jak tracimy pracę z powodu choroby, to już się dzieje o wiele gorzej. Ubezpieczenie na życie to może być taki finansowy klocek, który pozwoli nam to być może wszystko na nowo odbudować, zamiast patrzeć, jak się wali. Po
Mhm.
Mhm.
prostu. Co ty myślicie?
No tak, z pewnością.
Ale rozumiem, że klienci jakby nie mają te, takiej świadomości. Znacie takie przykłady kogoś, kto po prostu nagle znalazł się w takiej sytuacji, że bez takiego ubezpieczenia polisy na życie wydarzyła mu się jakaś dramatyczna sytuacja i on albo jego rodzina, bo na przykład on zmarł, pozostali bez środków do życia.
Mhm.
No tak, znamy taki przypadek, jeden z takich drastyczniejszych w naszej karierze. Mężczyzny, który miał czterdzieści dwa lata, zabezpieczonego, tak, był zabezpieczony polisą na życie, ale w ubezpieczeniu tak zwanym grupowym, czyli w pracy. Okazało się, że umarł na zawał serca. No i ta polisa nie zabezpieczyła jego rodziny na tyle, żeby móc było utrzymać dom w kredycie, czy samochód chociażby, tak, który był w leasingu.
Jak mamy zarobki miesięczne wielkości dziesięć tysięcy złotych, no to rzeczywiście co miesiąc stać nas na wiele, ale kiedy mamy do czynienia z chorobą, która nas eliminuje z rynku pracy albo umieramy, no to to nagle przestaje istnieć. I to jest, rozumiem, problem, tak?
Tak, to jest bardzo duży problem.
Jeżeli byśmy chcieli teraz podać jakiś pozytywny przykład, znacie kogoś, kto się ubezpieczył i nagle, w krótkim czasie po tym, wydarzyło się jakieś zdarzenie, które w cudzysłowie finansowo uratowało mu życie.
Tak, jest to przykład, który mm, zdarzył się całkiem niedawno, bo było to trzy lata temu. Jeden z naszych dobrych znajomych, a raczej nawet przyjaciel, z którym znaliśmy się około piętnastu lat, który posiadał już zabezpieczenie na wypadek swojej śmierci, aby zabezpieczyć swoją rodzinę, dwójkę dzieci i żonę, prowadzący swoją działalność gospodarczą.
Bardzo młoda osoba.
Mhm.
Bardzo młoda osoba, trzydzieści cztery.
A możemy powiedzieć, ile miał lat?
trzydzieści cztery.
Bardzo młoda osoba.
Mhm.
trzydzieści cztery, bardzo młoda. Po trzech tygodniach dowiedzieliśmy się, że chłopak nie żyje.
Trzy tygodnie później.
Minęły trzy tygodnie.
Trzy tygodnie od wzięcia polisy.
O ironię losu ktoś powie, ale no, to są rzeczy, które
Mhm.
Co ciekawe, to nie była choroba, to, to nie był wypadek, to była choroba.
realnie się zdarzają, tak? No,
Tak.
tak drastycznie postępująca, rozumiem.
Co więcej, jeśli chodzi o to zabezpieczenie, to zabezpieczenie uratowało finanse jego rodziny, ponieważ
No tak naprawdę już możemy od pięćdziesięciu złotych zabezpieczyć swoje życie.
Rozumiem.